Okej, patrzcie, tu mam na przykład 18 kilo, nie? Taka guma to muszę sobie kupić, jakbyście chcieli, to mogę wam wysłać. To jest szerszy gryp, czyli mocniej trzymacie szerzej, czyli wzmacniacie automatycznie nadgarstek szybciej, nie? I tak, ja tu mam. I łapiecie sobie. Tak, albo jak macie cienki gryf taki normalny, nie? To łapiecie sobie tak. Okej, ja sobie tak łapię. Tu. Już w powietrzu i tak, i do góry, do góry i powoli w dół, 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 do góry. I robię sobie załóżmy takich 30 razy, nie? I zrobię sobie 30 razy tego. I od razu przechodzę, mam tu gumę. Ona jest bardzo mocna, nie? No to wy raczej na takie nie pociągniecie, nie? No to jest za mocna. Ona ma 160 kilo na ciągu. Ja sobie ją ciągnę tu z góry i takie proste ćwiczenie, obkręcam tylko, mam tu rękę, nie? I obkręcam sobie tylko tak. Rękę, nie? Cały czas, nie? Co nie? Skręcam ją tak. Ok, napina mi się na dole tutaj przyczep. Ok, sobie skręcam. Co nie? Później jak sobie zrobię 20 razy takich, to już mam napiętą i próbuję nadgarstek zginać. Trochę, nie? Czyli znowu mi się tu napina, nie? Ok. Sobie takich 15 razy. Ok, i robię to samo na lewą rękę, nie? I później jak zrobię to, to tam mam ćwiczenie. Czekaj, pokażę wam. Mi bateria pada, ale może się da. O, tu mam kettlebella. Nie? Widzicie? I tak, tu mam zaczepionego. Tu sobie łapię. Tak. Mam przeplatane gumę, widzicie? W dół. I tak, ciągnę go. I tak, i daję w dół. I do góry i obkręcam rękę, nie? Czyli w dół. I do góry i obkręcam, nie? Tu jest obkręcone. I w dół obracam, nie? I znowu obkręcam, nie? I w dół. I znowu obkręcam, nie? I robię sobie takich 30 razy na przykład, nie? I do góry obkręcam, nie? Ok. Odkładam. I później na przykład na dopięcie już, no to łapię, tylko tu jest za mało, bo to jest 18 kilo tylko, czy tam 16, nie wiem. Ale tu sobie łapiecie, jakby nie będziecie mieć to ten, to zwykły cienki. Łapiecie i z całej siły ja go podnoszę i staram się na prostej ręce jak najmocniej ściskać pięść, nie? Czyli podnoszę, podniosłem go, jest w górze, nie? I teraz ściskam maksymalnie pięść i trzymam załóżmy minutę, nie?
Maksymalnie jak tylko mogę ściskam pięść. Co nie? Ręka prosto, całkiem prosto. I ściskam, ściskam, ściskam. Najmocniej jak tylko mogę. Ściskam pięść. Ok? Na maksa. Ok. Są jeszcze inne ćwiczenia, a to już jest wyższa szkoła jazdy. Jak macie gumę, to z tej strony sobie łapiecie. Tu i tu wsadzacie kciuka, nie? Czyli jest tak, nie? Tak, nie? I tą stroną, jak macie tak, napinacie się i tu trzymacie rękę i obracacie tylko ten nadgarstek tu do środka. Nie? Do środka. Do środka, nie? Tą rękę. Ok? Tak maksymalnie 15 razy, nie? Ok? I jest jeszcze wiele, 30 czy 50 ćwiczeń na przedramię, ale to w zależności na co to potrzebne, czy ogólnie przedramię już jest znowu napięta. Zrobiłem kilka ćwiczeń tylko by wam pokazać, nie? A jak zrobiłbym całą serię, to wszędzie mi żyły wychodzą, nie? Ok? Ale to na razie później wam pokażę kiedyś, jak będę miał więcej czasu.